Oblicz stężenie molowe roztworu zawierającego 2 mole substancji w 8 decymetrach sześciennych roztworu z dokładnością do 2 miejsc po przecinku. Jest to bardzo proste zadanie ze stężenia molowego. Stężenie molowe jest to N przez V, czyli ilość moli w danej objętości. I tutaj w naszym zadaniu mamy 2 mole w objętości 8 decymetrów sześciennych. I to musimy policzyć, czyli 2 przez 8 będziemy mieć 0,25 mola na decymetr sześcienny. Pamiętaj, że stężenie molowe zawsze jest podawane w jednostkach mol na decymetr sześcienny, czyli na 1 decymetr sześcienny. To zadanie możemy również policzyć z proporcji. Skoro mamy stężenie molowe, które wyraża się w jednostkach mol na decymetr sześcienny, oznacza to, że mamy ilość moli na 1 decymetr sześcienny. My nie mamy tutaj danego stężenia molowego, więc musimy je obliczyć, czyli x znajduje się w 1 decymetrze sześciennym, a my wiemy, że mamy 2 mole w 8 decymetrach sześciennych. Skoro w 8 decymetrach sześciennych znajdują się 2 mole, to jeżeli chcemy obliczyć stężenie molowe, które jest liczbą moli przypadającą na 1 decymetr sześcienny, to musimy po prostu policzyć x, czyli x będzie równy 2 mole razy 1 decymetr sześcienny przez 8 decymetrów sześciennych. Czyli mamy 2 razy 1, czyli 2 podzielić na 8, równa się 0,25, jest to 0,25 mola, ponieważ tutaj decymetry się skrócą. A ponieważ x mieliśmy przyrównane do 1 decymetra sześciennego, to nasze stężenie molowe będzie 0,25 mola na decymetr sześcienny.